Ej, serio? Ej, serio? <laughs>
Dajemy ogień! Kurwa, nie wejdę.
Powiem ci tak, Podkarpacie to jest stan umysłu. To jest wolność.
No, tu jest taka droga, że tylko my tu na grzyby jeździmy, bo nikt inny nie da rady, wiesz?
O. Kurde, co te Fiaty potrafią? Ej, ej.
Idzie, idzie, poszedł.
Witam was na kanale Jarzyna Film prosto z Podkarpacia, gdzie zabawa e, na całego dwoma Fiatami sto dwadzieścia pięć P przerobionymi na cztery na cztery.
Elegancko. Na całego.
Jedziemy sobie w tym momencie pięknym monsterem polskim, prawdziwym monsterem zbudowanym w polskim garażu u tego człowieka. jeden dziewięć diesel
jeden dziewięć. No, jeden dziewięć zwykły diesel.
na ładzie postawiony Niwy.
No, ładzie
I słuchajcie, jest to też wyjątkowy odcinek, rozpoczęta kooperacja. O, proszę, jedzie. Rozpoczęta kooperacja sto dwadzieścia pięć P razem z Jarzyna Film. Kooperacja, możecie sobie kupić ciuchy, e, możecie sobie kupić różne gadżety, nie będę o tym mówił, bo teraz to, co najpiękniejsze, to tutaj właśnie się dzieje, więc zapraszam Was na odcinek, link znajdziecie poniżej i kod rabatowy w komentarzu. Wracamy do zabawy, jest pięknie. Jesteśmy na drodze wujka Darka, jak pamiętacie z poprzedniego filmu, a przed nami, no tak na razie jest w porządku, nie? Takie lekkie błotko. I oczywiście jesteśmy dwoma Fiatami cztery na cztery. Siedzimy.
Wszystko się dopiero okaże. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tak wlało, że autami terenowymi powiedzieli, że się nie puszczą.
A tak, bo nie widać.
My to dopiero próbujemy pierwszy raz, żeby przejechać. Zobaczymy, jak to cała akcja wejdzie.
No to słuchajcie, je-, jedziemy polskim monsterem.
No.
Ha, ha, ha. Nie, idzie.
Ej, nie ma.
No powiem ci, pamiętam w zeszłym roku, bo to już rok minęło, jak nagrywaliśmy pierwszy odcinek.
Tak.
Tu był śnieg. W ogóle słuchajcie, na Podkarpaciu jak są takie właśnie przejazdy, bo tak wygląda, to ja chyba szybę powinienem zamknąć.
O kurwa.
<laughs> To jadą całe rodziny. Tak to jest, zobaczcie, jedzie ekipa.
Tak.
Ekipa mocna. Ło, <laughs> ej, serio? Ej, serio? <laughs> Ja!
Dajemy. Dajemy ogień.
No powiem wam, że Darek w tańcu się nie pie... <laughs> No.
Czekaj, czekamy na białego.
Tak. Ja słuchajcie, jak umawialiśmy się na rewizytę, bo tutaj już byłem u Darka, pierwszy raz jak nagrywaliśmy, rok temu, to powiedziałem tak, słuchaj, ale wystarczy, że weźmiemy jednego, ty się nie kłopocz.
Są, są. Tak.
A on mówi tak, nie, nie, my musimy jechać dwoma, bo jak co?
Tak.
Bo jak się jeden zakopie,
Jakby jeden, to drugi musi go wyciągnąć.
no właśnie.
No.
Uwaga, próbujemy dalej. Patrz, co tu się dzieje.
O, skubany. Darek, słuchajcie, przypomnę wam, w pierwszym filmie mówił tak, że fajnie jest mieć Fiata, ale jeszcze fajniej jest mieć takiego Fiata, który wjedzie wszędzie i nie trzeba się zastanawiać, w którym momencie da się, a w którym momencie się nie da przejechać. Tak właśnie jest.
Ale tu jest fajnie, patrz, tu se możesz...
Darek, ja powiem ci tak, Podkarpacie to jest stan umysłu.
Tu jest...
<laughs> To jest taki, to jest wolność.
No.
To jest,
Tu jest taka droga, że tylko my tu na grzyby jeździmy, bo nikt inny nie da rady, wiesz?
tak ci powiem, jak patrzę teraz, to wydaje się, że tutaj jest sucho, ale ja słyszę pod spodem, nie wiem, czy wy to słyszycie na filmie,
Że sucho, nie? No. Tak, błoto jest.
mieli co jakiś czas, nie?
No. Czekaj, o tu zobaczymy. O,
Jezus Maria, ty kurwa! Daro!
o kur... Poszedł.
Tak, oni tu mają, oni słuchajcie, tutaj mają swoje prywatne, wesołe, wesołe miasteczka dla dorosłych.
Czekaj, czekamy na nich. Czekamy na nich. Patrz.
Tak.
Ale go przydusiło.
Mówię do Darka przed chwilą, że chciałbym wysiąść i nagrać coś z zewnątrz, bo wiecie, ładniej to będzie wyglądało. Darek mówi, nie, tam jest jeszcze lepiej.
Czekaj, pojedziemy jeszcze gorzej będzie.
<laughs> Ty, ale to lusterko to ci zaraz może odpaść.
Nie, ono tak chodzi, wiesz.
A,
To jest pływające lusterko, wiesz.
pływające lusterko.
Pływające lusterko.
Ewentualna niedogodność.
Nie przeszkadza na komfort jazdy.
I na pracę silnika. Słuchajcie, co ja wam powiem, no normalnym Fiatem nie wjechalibyście tutaj, a to jest Fiat, e, który ciężko go utopić, ciężko go zakopać.
Patrz, tamte, kiedyś u Przemkowskiego tu powiesiliśmy Fiata, ale ja tu nie pojadę, bo tu jest tak po prostu, że ja bym tu po pas w tę w tę dziurę wjechał, dlatego się tu nie pcham, wiesz.
No, wiem.
Patrz, ale oni jadą, patrz. Ty, przejechali to. Patrz, kuźwa. Czekaj, próbujemy my.
No to teraz jest takie miejsce, że można sobie spróbować przejechać. Biały przejechał, to sprawdźmy, czy zielony sobie przejedzie. One nie są identyczne. Darek startuje, jest wesoło. Mam déjà vu z zeszłego roku, tylko był śnieg.
Jakbyście się zastanawiali, jak się y, ludzie bawią na Podkarpaciu, to właśnie tak. I taką zabawę bardzo lubię. <laughs> Szczególnie jak się lubi polską motoryzację, taką, która została zmodyfikowana i którą można fajnie pojeździć w terenie, nie bojąc się, że się zawiesisz. No, z małymi wyjątkami. Ale nie jest to problem w momencie, kiedy masz dwa takie samochody.
Patrz tu, patrz pan tu, co tu się dzieje? Kuźwa, nie wejdę. Ja pierdzielę, jaka, jaka muła. Ale po to mamy drugiego Fiata, nie? Żeby jeden drugiemu mógł pomóc teraz.
No tak, no tak.
No i, i po to bierzemy zawsze dwa. Domknij.
Samochody, które zostały zbudowane z miłości do polskiej motoryzacji. Zaraz zobaczycie, jak są wyciągane. To lubię.
Udało się. Popatrz, kurwa. Ty, patrz, tu masz dotąd tylko, a tam wcześniej co się powiesił, to dotąd było. Ja pierdzielę, jakie błoto, ale widzisz, jeden drugiemu pomoże.
No tak. Idziemy dalej, ale powiem Ci, że ekipa tutaj i twoi synowie mówią, jeden z nich powiedział tak, kurde, dobrze, że nagrywamy to, bo tata tak nie wjechałby normalnie.
No. No. Ale ja ci powiem tak, jak ty byś tego nie nagrał, nikt by w to nie uwierzył, wiesz? Uwierzyłbyś w to, że, że takie rzeczy się dzieją?
Zostaje dla potomnych do, do, do końca internetu.
No, ale nie bójcie się, te Fiaty, one potem będą umyte, wyczyszczone, my ich nie psujemy, tylko pokazujemy ich, mo- ale możliwości pokazujemy w terenie.
To są twoje Fiaty. A tak, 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 tak. Jakby jakiś inwestor się zainteresował.
No, no, ale o to chodzi, że wiesz, lina zawsze musi być zapasowa w razie czego, bo to jest różnie.
No.
Lina, no i wiadomo, dla policji musi być gaśnica i trójkąt, nie? No, ale powiem ci tak, jakby się auto zapaliło, to tą jedną gaśnicą nie ugasisz, nie da rady.
Trzymamy się.
Uwaga.
Uważaj! Jest!
Żyjesz?
Ja, o kurde! No powiem ci, Daro!
Komedię.
Uważaj! O!
O, i już siedź. Czekaj. Czekaj, może, może reduktor włączymy.
Powiem wam, że nie żałują emocji na Podkarpaciu.
Czekaj, jeszcze raz.
O, nie. Ty. Reduktor załączony.
Czekaj, wsteczny. Próbujemy.
Uwaga, jeden.
Jo!
Aha.
Kurde, co te Fiaty potrafią? Ej, ej, co?
Idzie, idzie, poszedł. Poszedł.
Darek, ej, powiedz mi!
Czekaj, wyłączę tylko blokadę, wiesz.
Ej, powiedz mi, to, to jest...
Ty, zobacz, jak oni tam z tyłu przejadą.
Poczekaj. Ja się powtórzę, ale powiem wam tak, jakbyście sobie kiedyś zamarzyli, że chcecie mieć Fiata, takiego Monstera cztery na cztery, to zawsze trzeba kupować albo budować je w parach, bo jak chcecie się nimi bawić, no to muszą być jeden do wyciągania, drugi do zabawy, jeden do zabawy, drugi do wyciągania, just in case. Tak na wszelki wypadek, na przykład taki wypadek. Jeżeli chcecie mieć takiego własnego monsterka, ale może nie macie miejsca w garażu, albo nie jest to wasz priorytet, no to yy, wskoczcie sobie tutaj na sklep, yy, nasz kooperacyjny sklep sto dwadzieścia pięć P. Jak macie ochotę, to zgarniajcie. Czerwień dodaje energii.
Dobra, dajemy do tyłu. Dajemy do tyłu, musimy pomóc. Tak? Czy one, kurde, no nie pamiętam, blokadę. A.
Ja myślę, że część widzów y, pamięta historię tych dwóch Fiatów. Można zawsze oczywiście odświeżyć sobie, wejść na kanał i sprzed roku w klimatach zimowych tutaj pooglądać, posłuchać tego wszystkiego, ale powiedzmy jeszcze raz.
Patrz tu, co tu się dzieje.
Nie ma chwili, kurde, dobra.
Następne.
Ja daro... Czy my na pewno to chcemy zrobić?
Ogląda. Ty, patrz.
<laughs> Daro!
Ja pierdolę.
Co tu się dzieje? <laughs> Ej, to jest...
Patrz, jakie tu są widoki. Pierdziele. Myśmy tu w górę kiedyś jechali z tym Krzemkowskim, co ma tego Monster Trucka, to mówi, ja nie wierzę w to, co widzę, gada, mówi.
No. No.
I to jeszcze było, teraz popadało, a wcześniej to jeszcze gorzej było. I normalnie chłop mówi, kuźwa, mówi, co te Fiaty wyrabiają, mówi.
No, powiem wam, że...
Ale dużo robi opona jodełka, wiesz, jakby nie te opony jodełka, to, to amen by był.
Tak, no.
A tak, wiesz, tak ciągnik rolniczy, ma za co złapać, kuźwa, to się pociągnie.
Tak. Powiem ci, że... O kurde.
Popatrz, jak to tam, kuźwa, ja pierdzielę, ja się aż sam, sam boję.
Ty! Ty, wiesz co?
Tu nie trzeba się łapać cykorłapki, bo ona nic nie da, jak, jak się wydachuje albo jak się przejedzie na bok, to się przeskoczy gdzieś na bok.
Po prostu... Nie.
Ale na boku nie byłeś, nie?
Nie, na boku nie był.
Nie.
Nie, bo on jest szeroki, wiesz, szeroki jest, ale...
A, okej.
Ale jest to...
Ty, ale pokaż, popatrz, patrzcie. Patrzcie na to.
Patrz tu, patrz jak tam się wpierdzielił w te... I on se jedzie.
Jak wam się podoba?
Wręcz idealnie.
Idealnie.
Zabawa w sam raz.
No, takiej zabawy.
Powiedz, Mary... Marysia by tego nie przeżyła.
A na pewno. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy z kręgosłupem, to nie
No.
Lepiej nie wsiadać.
jest zalecane.
Nie wsiadaj.
Nie jest. Lepiej nie siadać w takie coś.
Rozumiem, że ty nie masz.
Ja nie mam.
Czy nie mogłeś się oprzeć?
Powiedz, że, że ty masz problemy emocjonalne.
Oczywiście. <laughs>
Jak myśmy to przeżyli.
O, emocjonalne też zalecane tutaj.
Jak myśmy to przeżyli po prostu, to wszystko. Patrz, jak on bokiem idzie.
On je bokiem idzie.
Czekaj, bo tam gałęzie, wiesz. Ale daje radę.
No powiem ci, że...
Daje radę, no po prostu.
Powiem ci, że, że nie ma wstydu.
O, patrz, my, my też idziemy bokiem.
Ty, my idziemy bokiem.
My też idziemy bokiem.
<laughs> Ty, ale jaki on ma prześwit. Ej, tutaj są takie...
On nie ma właśnie dużego prześwitu, jemu by trzeba było robić prześwit, ale że on to przejedzie.
No ale ty, ale ty... No ale, ale o, ty jedziesz przez...
Patrz, że on to wszystko przejeżdża, to po prostu jest nie do uwierzenia.
Jaja.
Ale patrz, widoki są, tu są widoki przepiękne, o.
Widoki są piękne. O, chcesz zobaczyć widoki i skręcasz.
Patrz. No.
Nie zastanawiasz się. <laughs> Jezus Maria.
<laughs> Chodź.
Ej, ty miałeś, ty miałeś jeszcze włączoną nagrzewnicę chyba tutaj, tak? Żeby się nie, nie zag...
Ogrzewanie jest włączone, no.
A, żeby się nie zagrzał, nie?
Żeby się... O kurde, co się stało? Patrz, jaka rejestracja. <laughs> On przez te błoto przehajcował, no mówię, trzeba mu podnieść jeszcze ten prześwit, ale patrz jak tu ma, tak jak w osobówce teraz i wszystko bez problemu przejechał.
No.
No to jest po prostu nie do uwierzenia.
Ty powiedz, coś robiłeś z nim w międzyczasie, jak się widzieliśmy. Przypomnijmy jeszcze raz, to jest jeden dziewięć X U D, diesel.
Czekaj, otworzę maskę.
Dobra.
Akumulator byśmy zgubili, wiesz?
A.
Akumulator nam się zgubił, wiesz, ale...
<laughs> Ty, to ja może wezmę na siedzenie, nie? Będę trzymał.
Dobra, dobra. Akumulator by nam się zgubił, ale tak oprócz tego wszystko gra, nie?
Okej.
No.
No to co? Mamy tutaj silniczek, to już...
Zwykły jeden dziewięć Citroena dieselek. Prosty, bez turbiny, bez pompowtryskiwaczy, bez elektroniki. Najlepszy, jaki tylko mogli wyprodukować.
Tak.
I ja po prostu nie chcę nic lepszego, żadnych cudów elektronicznych, wiesz, takich pompowtryski, dwumasy, jakieś tam Cuda, nie? Taki ma być zwykły, prosty i to jest najlepsze.
Mhm.
No.
No jak widać na załączonym obrazku wyjechał, nie trzeba było go wyciągać.
No. Plus opony, widzisz, o, już szału nie ma, te opony, już co tu jest, bieżnik wyciachany, ale jodełka jest i idzie, napęd plus e, polonezowska, wiesz, polonezowska zwykła piątka plus reduktor z Łady Niwy, żeby, widzisz, jak tamten się zakopie, czy ja bym się zakopał, żeby tamten mnie wyciągnął, nie?
Mhm. Mhm. Skrzynię jaką masz? Polonezowska. Mhm.
No to włączasz reduktor i, i ma iść, no. Czasami jest tak, że fest się grzeje, jak tu na przykład w górę piłujemy, nie? To trzeba chwilę poczekać, niech ostygnie i wtedy dalej ogień na tłoki i ma iść. No. A, jedyna modyfikacja podkręcony na pompie i dlatego tak dymi, nie? Ale coś za coś, no coś za coś.
A, co dużo. Jest ustawiony tak, że daje radę, nie? To jest najważniejsze.
No, coś za coś.
Dobra.
Przejedź się tu po polu, wiesz tam.
No dieselek.
No. Skrzynia piątka, full wypas. <laughs> Tylko mu depnij troszkę.
Ło! Yeah! <laughs> To zrobimy ósemkę, słuchajcie. No niecodziennie się zdarza okazja, żeby sobie pojeździć takim Fiatem. <laughs> Dobra, to się dogadamy. To ten, umowa czy na fakturę? <laughs> Piękna sprawa.
Jak to moja teściowa gada, cena nie gra roli.
Takie wspomnienia, jak to powtarzam, zostają na całe życie. Bezcenne. A jak co to za historia?
Najlepsza akcja była z tym, jak mój szwagier i jego kolega tę drogę tak przypadkiem odkryłem. I tak, tak.
To, co teraz jechaliśmy.
I wziąłem zwykłego Fiata, mam takiego w domu pomarańczowego. I wziąłem ich i mówię, chodźcie się ze mną przejedziemy. I oni akurat z kościoła wyszli, ładnie ubrani, elegancko. Pojechaliśmy tam na tę drogę. Kuźwa, Fiat się zakopał, musieliśmy pchać yy, cuda, żeby wrócić tą drogą do domu. Przyjeżdżamy, a matka się pyta, gdzieś ty kuźwa tyle był? On gada, ta z kościoła wracamy, takie wszystko brudne z błota, ale szczęśliwieśmy wrócili, wiesz? No ale to był jeszcze wtedy zwykły Fiat, to był ten y, z napędem na tylnią oś, a teraz bym się nie puścił tak zwykłym Fiatem, wiesz? Sandał!
Wiadomo!
Widzisz, człowiek ma czterech synów, córki się nie dorobił, no to teraz za to ma pieska.
Nigdy nie jest za późno.
No, nie, to już wiesz. Ja już jestem na to za stary.
Czemu to?
Moja, moja żona gada, że mnie wszystko boli. I ten, umierający, ja?
No to a później...
No, ręce odpadają z roboty.
Tak, a Darek miesiąc szybciej bierze na siebie silnik sześćdziesiąt.
A, ale moja gada, tobie niczego nie trzeba, tobie tylko alkohol, dziewczyny i taniec. I od razu jak ręką odjął, wszystko przechodzi.
I Fiat.
No, ale ja mówię, wiesz co gada, mówię, no jak przychodzi do mnie dziewczyna i prosi mnie do tańca, to by był grzech, żeby nie zatańczyć, wiesz, to, to bym zgrzeszył.
Nie szkoda. No, wytrzymał jak...
No, wytrzymał.
Bagażnik otwarty.
Ci, ale nie mam stroju, wiesz? <laughs>
Podjechaliśmy do rodziny Darka. Darek, jakby ktoś miał wątpliwości, że ty nie dbasz o te auto, tylko tak je katujesz, to proszę, patrzcie, patrzcie.
Tak, proszę bardzo.
Darek pierwszy mówi, ty, ale trzeba koniecznie jechać i go umyć, nie?
No. I umyć. Tak. Tak, i do teściowej, najlepiej do teściowej jechać. I jeszcze teściowa, no.
Ej, nie, serio, jesteśmy u twojej teściowej.
I teściowa jeszcze kawę zrobi, herbatę, pierogi. I ma nakazane, że muszą być ziemniaki, wiesz? Dobra.
<laughs> Umyty.
No, już jest coś pięknego.
Jeszcze tu.
Tu jeszcze, czekaj Szczepan, jeszcze koła, bo to widzisz.
A na dole?
A tam na dole ono się już potem umyje samo, wiesz?
No, najważniejsze z góry, nie?
Tam deszcz popada, ono się umyje, wiesz? Już umyte. My u babci go myli.
Na koniec filmu jeszcze taki mały bonusik, pokażę wam, jak wygląda garaż, który zbudował całkiem niedawno, bo jak ostatnio tutaj byłem, to nie było tego, tych włości Daro, więc zobaczcie. O, zielony już zaparkowany, swoją dzisiaj robotę zrobił, pojeździliśmy, ale ma jeszcze białego, jeszcze ma pomarańczowego, dużo Fiatów.
Patrz jak biały pali, patrz jak biały pali Fiat.
Dobrze, pokaż.
Zobacz.
Ciemno tutaj trochę, ale macie usłyszeć.
Patrz jak Fiat biały pali. Który samochód szybciej odpala?
No dobra.
Odstrzała, na widok kluczyka, patrz.
To się kameruje!